Dobry, witam serdecznie na premierze zdrapki Lucky siedem za pięć euro. Oczywiście w Austrii jest ta premierka. Mamy zdrapeczkę z numerem trzydziestym trzecim i co ważne, ulubiona moja zdrapka Lucky Cash za trzy euro ma bonus, w którym losują w kolekturze właśnie wygraną. No można nic nie wygrać, ale czasami, jak widzieliście u nas na kanale, stówka wpadła i to dwa razy. Tu również jest na tej zdrapce bonus rad, czyli jeżeli znajdziemy trzy jednakowe symbole, pójdziemy do kolektury i będziemy grać w bonus. Do wygrania trzy, pięć, dziesięć, pięćdziesiąt i stówka, oczywiście w bonusie mówię. E, takie są stopnie wygranych, a w zdrapce można wygrać, no zdrapka za pięć euro, ale można wygrać trzy euro, wow. <laughs> Ale również sześć, dziewięć, dwanaście, pięćdziesiąt, sto, tysiąc, dziesięć tysięcy i jedna wygrana główna sto tysięcy euro. Więc zapraszam do oglądania, drapiemy. Mamy sześć gier. No i oczywiście bonus. Bonus zostawimy sobie na koniec. Czuję, że będzie to moja następna ulubiona zdrapka, chociaż pięć euro, ale co tam, czasami można sobie podrapać. Lucky siedem. Szukamy trzech jednakowych kwot. Ostatnio, jak pamiętacie, w tamtym miesiącu była premiera zdrapki za dziesięć euro i fajnie się udało wygrać dwadzieścia pięć euro. Zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. Chociaż trzy euro. <laughs> Pomarańcz. Drugi raz pomarańcz. Może przybliżę troszeczkę, żeby było dobrze widać. Czy będzie po raz trzeci? A nie, bo śliwka. Gra numer dwa. Melon. Melon i, i diament. Takie mamy symbole. Winogron, wiśnia i gwiazdka. Tu już w ogóle pojedynczo, nic się nie trafiło. Tu mamy czterolistną koniczynę, banknot. Poznamy chociaż wszystkie symbole. I cytrynkę. Gra numer pięć. Siódemka. No dajcie trzy siódemki. Jest druga <laughs> siódemka i uwaga. Czterolistna koniczynka. No szkoda. Ostatnia gra. Cytrynka, bar i winogron. No niestety. Czyżby zdrapa pusta? Bonusa. Zdrapmy bonusa. Wiśnie. Oj. Symbol euro, czyli moneta i diament. No niestety, w bonusie co mieliśmy do wygrania? sześć euro. Także premierka, uważam <laughs> za zaliczoną premierkę, ale niestety nic nie wygraliśmy. Zostawcie łapeczki na pocieszenie i zapraszam na kolejny draping. Może porównamy sobie tą Lucky siedem z, z Lucky Cash za trzy euro, także będzie taki fajny miksik. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.